To jest kurwa ludzi. Dobra. Witam Was serdecznie, tutaj Zając. Dzisiaj mamy materiał specjalny, ponieważ nagrywamy z Ikei w Krakowie. Yy, I jak to, jak to ja, pragnę Wam pokazać wiele różnych bardzo ciekawych promocji, a mianowicie promocja jak promocji, bardziej chodzi o fakt, że te pudełka nie są drogie i są fajne. To jest coś pokroju Braplasta, z tym, że zdecydowanie twardsze. Yy, No i jest, wydaje mi się, troszkę bardziej przezroczyste. Takie pudełeczko kosztuje osiem złotych. Pokrywka do niego tam chyba w granicach trzech czy czterech, no tam troszkę ponad dyszkę i mamy fajne pudełko na młode węże. To jest, to jest fajna rzecz, ale to nie koniec. Możemy iść troszkę dalej. I tutaj na przykład możesz na przykład yy, tutaj przykamerować cenę. Nie jest to dużo, pięć złotych za takie przyjemne pudełeczko. Yy, to nie jest wiele. Chwila przerwy, ludzie idą. No. Yy, minus jest taki, że jednak tą pokrywkę trzeba kupić osobno, która no zazwyczaj yy, kosztuje tak mniemam trzydzieści. Podejdź bliżej, bo muszę mówić głośno i ludzie patrzą. <laughs> Która kosztuje mniej więcej trzydzieści lub dwadzieścia procent ceny pudełka. Yy, fajna rzecz, chodźmy dalej. Masz coś większego typu jakaś jaszczureczka pokroju yy, gekonów paskowanych czy orzęsionych? Nic prostszego. Mamy fantastyczne terrarium za dwanaście złotych. Super. Ale to nie koniec. Mamy tak fenomenalny, fenomenalny i wielki wybór pudełek, że nawet kiedy mamy boa dusiciela, to możemy go chować w tym i on ma nawet kółka. Możemy go przemieszczać po pokoju. To jest super. No, takie pudło kosztuje pięćdziesiąt złotych plus pokrywa złotych dwadzieścia. I to w zasadzie jest koniec materiału. Zapraszam na kolejne odcinki. Polecam. Jakub Zając.